Siemaneczko widzowie, z tej strony Crafty CS2 i w dzisiejszym odcinku, jak to zawsze, krawciory, tak? Ładne jakieś krawciory, pokażę wam kilka fajnych, ocenicie, więc mam nadzieję, że wam się oczywiście spodobają. Zostaw też serdecznie widzu suba na start. A my co, lecimy zaraz szybką dawką, ale następnie zapraszam cię jeszcze na SkinsMonkey, stronę, gdzie wymienisz swoje skórki. Darmowe $5 wraz z moim kodzikiem Crafty przy wymianie. Jakby tego było mało, właśnie lubisz krawciki, to tutaj sobie znajdziesz mnóstwo craftów, bo strona nie wlicza ceny krawciorów, więc wymienisz dużo przepięknych krawcików, jest tego na stronie do zawalenia. Dodatkowo czarmiki też nie są wliczane w cenę, więc można je sobie zdjąć i sprzedać osobno. I przy wpłacie z moim kodzikiem tutaj dostajemy aż 35% bonusu przy doładowaniu. Przy doładowaniu 100 dolców darmowe 35 dolarów i przy doładowaniu 1000 dolarów darmowe 350 dolarów. Link do strony będzie w opisie, a my przechodzimy do materiału. Pierwszy craft wam się już pokazuje na ekranie na Galilku Tuxedo. Tu jest kilka naklejek, dwa razy Furia, ta rączka karnetowa i Greyhoundzik wraz z twarzyczką z karnetu. Czemu do Starwa to kliknąłem? Jest to generalnie z jakiegoś anime postać. Ja nie wiem, jak anime to jest ta postać, bo podjebany to jest craft, co będę wam tutaj kłamał. Ale jest to z jakiegoś anime postać. Dalszy tutaj crafcik do petki Whiteouta z tymi tutaj luzikami. Kurczę, nie pamiętam, jaka to jest dokładnie naklejka, ale naprawdę bardzo, bardzo fajny jest ten crafcik i dobrze to się prezentuje. Dodatkowo dużo ostatnio naklejek podrożało, więc widzowie, sprawdźcie sobie, czy wasze też sobie nie podrożały. Kolejny crafcik do kałaszka Wintergreen. Tu w lewym górnym macie nazwy tych naklejek. Są to naklejki, jeśli nie mylę, Warhammerowe, z tych Warhammerowych kolekcji, więc możecie sobie je też sprawdzać, bo te naklejki Warhammerowe często są bardzo ładne, a ceny nie są ich strasznie duże, bo są dosyć nowe. Kolejny crafcik na ekranie, również w lewym górnym macie nazwy. Według mnie bardzo fajny. Czaszeczki z przodu, MK Converter i bardzo dobrze się to prezentuje. Nie są też to jakieś super drogie crafty, nie oszukujmy się, są to dosyć tanie crafciory, więc no da się je kupić tak naprawdę za nieduże pieniążki, widzu. Kolejna emeczka Koszmar. Emeczka Koszmar wraz tutaj z oczkiem, po prostu te oczko bardzo fajnie, powiem wam, że wygląda o na tej właśnie emeczce i bardzo śmiesznie ten potworek wygląda z tej emki i przede wszystkim bardzo dobrze. Kolejny crafcik do Glocka jabłko kandyzowane. 5 razy Astra Militarium. Tak się prezentują te naklejki. Coś mi one przypominają ogólnie, ale nie będę mówić co. Bardzo ładny crafcik i również nie jakiś super drogi. Kolejny crafcik. Są tutaj te złote sieci, pajączki karnetowe na kałaszku barokowa purpura. Bardzo ładnie to wygląda. Ten kałach generalnie ma fajną kolorystykę pod takie crafty. I polecam sobie takie crafty na nim tutaj robić, bo naprawdę dobrze to po prostu wygląda. Kolejny crafcik MP9 Bulldozer z różnymi zmieszanymi tutaj crafcikami z Warhammerka, które również bardzo super się prezentują i naprawdę da się je w fajnych pieniążkach wyjąć. I ostatni crafcik na dzisiaj, Glock 18 Nuclear Garden, wraz też są Warhammerowe naklejki, to jest jakaś nordycka, ją łatwo znaleźć i według mnie jest to naprawdę Fajny krawcik i przede wszystkim bardzo ładnie to wygląda. No fajne to jest połączenie jak dla mnie. Więc widzu, to było tyle w dzisiejszym odcinku. Zostaw pięknie subika na kanale, bo motywuje to do pracy. Zapraszam też na inne odcinki z craftów, będzie więcej, będą też jeszcze lepsze krawciki, bo w tym odcinku powiem tak, stać nas na dużo lepsze bęgiery. Stać nas na dużo lepsze bęgiery, więc zostaw łapeczkę i zapraszam na kolejne. Trzymajcie się, miłego dnia, cześć, cześć.